Fotograf to zawód z bardzo długą, sięgającą XIX wieku tradycją. Dawniej fotografia była sztuką elitarną, którą mogli wykonywać nieliczni. W dzisiejszych czasach, mimo iż każdy ma możliwość wykonania zdjęcia, zawód fotografa jest nadal bardzo pożądanym zajęciem. Fotograf w swojej codziennej pracy zajmuje się wykonywaniem zdjęć do legitymacji, portretowych, reklamowych, reportażowo-prasowych, dokumentacyjnych oraz fotokopii pism i dokumentów, a także zajmuje się obróbką fotochemiczną zdjęć. Może pracować w atelier fotograficznym lub w plenerze. Fotograf może znaleźć pracę m.in. w studiach fotograficznych, redakcjach gazet, agencjach reklamowych, agencjach modelek, placówkach artystycznych i kulturalnych czy na planach filmowych. Mniej oczywistymi, ale równie ciekawymi miejscami pracy mogą być zakłady produkcyjne lub restauracje, gdzie zadaniem fotografa jest wykonywanie zdjęć produktów na potrzeby katalogów i kampanii marketingowych, a także zakłady medyczne lub sektor e-usług. Fotograf w swojej pracy użytkuje, obsługuje i wykorzystuje różnorodne narzędzia, m.in. profesjonalny aparat fotograficzny, zestaw obiektywów, szerokokątny, portretowy, teleobiektyw, makro, filtry fotograficzne, statyw fotograficzny z głowicą, lampę błyskową, parasolki, stół bezcieniowy, nasadkę rozpraszającą do lampy błyskowej, światłomierz do światła ciągłego lub błyskowego, komputer wraz z nowoczesnym oprogramowaniem, pakiet programów graficznych do obróbki i opisu zdjęć, edytor tekstu, arkusz kalkulacyjny, kreator prezentacji, bazy danych. Fotograf to zajęcie idealne dla osób kreatywnych, mających artystyczne zacięcie, nie lubiących monotonii w codziennej pracy oraz lubiących wyzwania i kontakt z ludźmi. Daje możliwość połączenia pracy z pasją oraz szansę uczestniczenia w wielu interesujących projektach i przedsięwzięciach. Jest także zawodem, który umożliwia nieustanny rozwój i kształcenie się na wielu płaszczyznach.